Cześć, nazywam się Aleksandra Palasek, ale kojarzyć mnie możecie jeszcze z mojego panieńskiego nazwiska Rozmus. Jestem autorką serii Okrutnik. Napisałam dwie książki, Okrutnik Dziedzictwo Krwi i Okrutnik Spełniona Przepowiednia. Zaraz zabiorę się do przeczytania ostatniego rozdziału pierwszej części, jednak na początku chciałabym Wam troszkę streścić Okrutnika i może powiedzieć troszkę o tym, dlaczego go napisałam. Pisząc Okrutnika, ym, chciałam pokazać nierozerwalny związek między tym, co kiedyś było, tym, w co wierzyli nasi przodkowie, a tym, co nas współcześnie otacza. Staram się przekazać wiele mitów, legend czy tradycji, o których wielu z nas już może nie pamiętać, a myślę, że warto je pielęgnować i pamiętać po prostu. Poruszam tam również istotne dla mnie problemy dwudziestego pierwszego wieku, takie jak powszechny konsumpcjonizm, utracenie się kontaktów międzyludzkich czy powszechne uzależnienie człowieka od elektroniki. Okrutnik jest to powieść o ludziach, ale nie tylko, którzy na co dzień zmagają się ze swoimi własnymi problemami, ale gdy przychodzi pewien dzień, łączy ich jeden większy problem, który wspólnie będą musieli rozwiązać. Jeśli chcecie się przekonać, co to za problem, musicie już sięgnąć do Okrutnika. A ja teraz zabiorę się za przeczytanie fragmentu. Nikt nie spodziewał się takiego końca. Jedni wierzyli w serię plag, klęski żywiołowe, a inni dopuszczali tylko unicestwienie niewiernych. Znaleźli się i tacy, którzy oczekiwali wielkiego wybuchu, może zderzenia meteorytu z ziemią albo wypalenia się słońca. Wszyscy się mylili. Zaczęło się od wstrząsu ziemi. Na tyle silnego, że był w stanie wyłączyć z użytku wszystkie elektrownie, uniemożliwiając wszelki transport, dostawy pożywienia i utrudniając sprawowanie opieki zdrowotnej. Wybuchła ogromna panika. Każdy przeczuwał widmo nadchodzącej wojny. Nikt jednak nie domyślał się, co stanowiło źródło wszystkich tych katastrof. Bez dostępu do informacji ludzie czuli się zagrożeni. Brakowało im podstawowych umiejętności przetrwania. Dni nie były już takie jak przed wstrząsem. Miało się wrażenie, że słońce w ogóle nie wschodzi, a wszystko przez grubą warstwę chmur na niebie. Miasta na stałe pogrążyły się w ciemnościach, w następstwie czego rośliny powoli umierały.
Najgorsze jednak było to, co się zbudziło. Największe potwory, jakie znaliśmy jedynie z legend przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Wraz z nimi świat przepełniły strach, rozpacz i agresja. Kościół chrześcijański mógł być dumny. Gromadził bowiem coraz większe rzesze wyznawców. Mimo wyraźnych znaków ludzie łudzili się, że ich Bóg ma z tym coś wspólnego i że ostatecznie zostaną zbawieni. Już niedługo mieli zrozumieć swój błąd. A dotarło to do nich szybciej, niż można było się spodziewać. Gdy istoty wcześniej im nieznane lub po prostu zapomniane wyszły z ukrycia i zagroziły ich życiu. Przebudził się jeszcze ktoś. Człowiek, który poświęcił życie w walce o swoich bogów, kulturę i ludzi. Teraz, kiedy jego kraj został zalany nową religią, a wraz z tym zagrożony apokalipsą, musi stanąć do walki po raz kolejny. Przy jego boku staną wierni mu aż po grób wojowie, gotowi poświęcić wszystko dla swojego księcia, dla księcia Mazowsza.